Dziesiąta jubileuszowa Europejska Noc Naukowców zaczęła się już w dzień. Wszystko dlatego, by uczniowie szkół bez problemów mogli w niej uczestniczyć. Przez czternaście godzin każdy, kogo interesuje nauka, mógł zajrzeć tam, gdzie zwykle nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Instytut Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie wspólnie z Olsztyńską Szkołą Wyższą zorganizowali siedemdziesiąt różnego rodzaju warsztatów, pokazów i eksperymentów naukowych.
Są to szczury Wistar, są, jest to szczep albinotyczny, oznacza to, że mają białą sierść i czerwone charakterystyczne oczka. Tutaj mamy akurat klatki ze szczurami młodymi.
Szczury to chyba najwięksi pomocnicy naukowców, więc ich prezentacji nie mogło zabraknąć i jak widać zaciekawionych także nie brakowało. Właśnie ciekawość była tym, co prowadziło wszystkich przez kolejne zakamarki laboratoriów. W ten na przykład sposób odkrywamy dowody zbrodni.
Przybliżamy uczestnikom warsztatów, w jaki sposób materiał biologiczny jest analizowany na miejscu przestępstwa bądź też miejscu zbrodni.
Co ciekawe, każdy uczestnik odciski swoich palców mógł zabrać do domu. Nauka przez zabawę. W ten sposób naukowcy próbowali trafić do młodych, chłonnych wiedzy umysłów.
Spróbujemy wyizolować własne D N A, które ze sobą zabierzecie.
Bo te warsztaty dotyczyły pamięci D N A. Tu można było się dowiedzieć między innymi tego, w jaki sposób ludzkie komórki przechowują dane. Ale żeby nie było tylko naukowo, to było też całkiem smacznie, bo jak się okazuje, model D N A można zrobić choćby z żelków.
Dzieci mogły poznać, w jaki sposób badamy geny. Mogły się dowiedzieć, mogły zobaczyć na własne oczy, jak wygląda D N A wyizolowane metodą kuchenną tak zwaną.
Przy użyciu na przykład płynu do mycia naczyń i spirytusu, ale uwaga, samemu lepiej w domu tego nie powtarzać. W czasie wszystkich warsztatów naukowcy chcieli odczarować mity dotyczące swojej pracy.
Funkcjonuje stereotyp naukowca, że jest to osoba wyalienowana, zamknięta w swoim świecie, skupiona tylko na swojej pracy. My chcemy pokazać, że aby zostać naukowcem, wcale nie trzeba mieć tytułu, tytułu profesora. Wystarczy ciekawość świata, cierpliwość, pasja odkrywania i eksperymentowania.
Na szczęście chętnych, by zgłębić te tajniki, nie brakowało.
Robią różne rzeczy, których jeszcze ludzie mogą nie wiedzieć.
Można zobaczyć to, czego nie widać gołym okiem, dowiedzieć się nowych rzeczy o komórkach.
Do niedawna myśleliśmy, że mamy tylko cztery smaki, że mamy smak słodki, kwaśny, słony i gorzki. A niedawno jeszcze odkryliśmy taki smak umami. Jak myślicie, co to jest smak umami? Smak mięsny, jak najbardziej.
Układ pokarmowy, zajrzyjmy do wnętrza. Te warsztaty to był kolejny sposób naukowców na to, by zapoznać uczestników z tajnikami własnego organizmu.
Taką rurkę musimy albo położyć od góry.
Tajniki gastroskopii, kolonoskopii, jaka jest objętość pustego, a jaka pełnego żołądka, ile waży wątroba, ile mamy bakterii w jelitach i czy to są nasi sprzymierzeńcy, gdzie leży trzustka? Na te wszystkie pytania odpowiadali naukowcy z Akademii Młodych Uczonych P A N. Z kolei w Centralnym Laboratorium Badawczym O S W można było sprawdzić, jak szybkie są nasze nogi.
Mierzymy dzieciom ich zdolności siłowo-szybkościowe, potocznie mówiąc skoczność, moc kończyn dolnych, technikę wyskoku. To jest fajne dla nich, ponieważ mogą zobaczyć technikę tego wyskoku, gdzie robią błąd, jak wysoko unoszą swoje, swój środek masy ciała.
To już typowe naukowe laboratorium, w którym swoją wiedzę prezentowali uczniowie i nauczyciele z Zespołu Szkół Chemicznych i Ogólnokształcących w Olsztynie. Pokazywali między innymi to, w jaki sposób można sprawdzić zakwaszenie mleka, mówiąc językiem nienaukowym, jego świeżość.
Prezentujemy warsztaty, tak, kulinarne, badamy żywność, skład pierwiastkowy białek, cukrów, właściwości białek, oznaczamy kwasowość w mleku, czyli chcemy pokazać młodzieży, co na co dzień jedzą i co w naszej żywności się znajduje.
Dużo działo się w laboratoriach, niemniej także przed nimi, gdzie powstało istne miasteczko naukowe, a w nim między innymi kina siedem i pięć D.
Niektóre momenty było tak, że się śmiałam, niektóre tak, że się strasznie przerażałam. Najgorsze były jak pająki takie leciały na nas.
To już symulator dachowania, czyli przestroga dla wszystkich tych, którzy lubią sobie mocniej depnąć na pedał gazu.
Troszeczkę głowa bolała, ale łzy same do oczu napływały, ale tak dobrze.
Kolejne warsztaty to połączenie przyjemnego z pożytecznym, czyli budowa domów dla czworonogów. Jedenastoletni Nikodem Kalman w tych zajęciach uczestniczył wraz z mamą.
W środek jest styropian, żeby ocieplić budę, a te zrobione budy będą trafiane do schroniska dla zwierząt.
O zwierzętach dużo więcej można było się dowiedzieć na stoisku przygotowanym przez Nadleśnictwo Olsztynek.
Las w szkatułce był kolejną atrakcją Europejskiej Nocy Naukowców.
To jest, było nie było, duży wysiłek dla pracowników. Staramy się to robić własnymi siłami. Muszę powiedzieć, że nastąpiło jakieś takie przełamanie i zrozumienie, że już nie trzeba tak zachęcać bardzo silnie, jak to miało miejsce ze dwa trzy lata temu. Ludzie się sami garną do, do tej popularyzacji, bo widzą, że to jest coś, co, co ma sens i jest bardzo dobrze odbierane.
I to niezależnie od wieku czy płci. To na przykład termofilek i krostek, bakterie wykonane w taki sposób bez wątpienia stają się o wiele przyjaźniejsze.
Pokazujemy świat z bliska, że te bakterie możemy jednak dostrzec i możemy je stworzyć, tak żeby dzieci poznały troszeczkę ten świat od strony mikrobiologicznej.
Bawić się można także muzyką, co udowodniła Orkiestra Państwowej Szkoły Muzycznej w Olsztynie. Podczas Europejskiej Nocy Naukowców w Olsztynie można było także przekonać się, jak wielkim utrudnieniem dla osoby poruszającej się na wózku inwalidzkim może być choćby krawężnik. Specjalna symulacja toru przeszkód doskonale to obrazowała.
Każda osoba, która staje się osobą niepełnosprawną, która musi poruszać się na wózku, musi się po prostu nauczyć i chcemy pokazać, ile wysiłku trzeba w to włożyć. I drugi jakby cel to to, w jaki sposób my jako osoby pełnosprawne możemy pomóc takim osobom.
O pokonywaniu barier mówił także niepełnosprawny podróżnik Jasiek Mela.
Założyłem własną fundację Poza Horyzonty, żeby pomagać osobom niepełnosprawnym. Dlaczego? To dlatego, że sam kiedyś dostałem bardzo wiele wsparcia od totalnie obcych ludzi.
Tłumy w auli zgromadził także mistrz kuchni Kurt Scheller. Było gotowanie, więc nie mogło zabraknąć także próbowania.
Karkówka e, mielona, e, marchewkę mielił, e, pietruszkę mielił, e, natkę pietruszki i tam różne przyprawy. Trochę pora chyba, to było wszystko mielone, bardzo powoli gotowane. Klarowane. Klarowane. Sól, jakiś specjalny pieprz.
W ten sposób powstał bulion, ale o tym, że nauka wcale nie musi być poważna, można było się przekonać podczas deseru.
Tak można nazwać występ kabaretu Nowaki.
Ja mam w ogóle z Olsztynem przepiękne wspomnienia, takie z dzieciństwa, bardzo głęboko w moim sercu. Tak, bardzo głęboko w moim sercu Olsztyn jest. I to nie, że teraz się jakoś tak krzywo próbuję podlizać państwu, tylko naprawdę, to jest po, poważnie mówię teraz, że bardzo miło mi się wraca do tego miasta, z tego względu, że ja byłem tutaj w Olsztynie, jak byłem takim małym dzieckiem, nie wiem, może miałem z pięć lat, mój tata wziął mnie i moją mamę na wycieczkę do Olsztyna, byliśmy tutaj, naprawdę miło wspominam. Tata nas wziął na wycieczkę do zoo tutaj, byliśmy w zoo. E, było naprawdę fantastycznie. E, naprawdę, kurde, czas miło spędzaliśmy tutaj.
Z tego co wiem, to w Olsztynie nie ma zoo.
A mojemu ojcu w ogóle to nie przeszkadzało, nie?
Europejską Noc Naukowców w Olsztynie odwiedziło ponad osiem tysięcy pasjonatów nauki i świata.